Now I give the floor to the distinguished representative of Austria.
Witam Państwa, Michał Trześniewski. To było wystąpienie pana Krzysztofa Szczerskiego, ambasadora Polski przy O N Z. Natomiast piękne miasto Lwów staje się teraz bardzo ważnym politycznym ośrodkiem na Ukrainie. To do Lwowa przeniosły się ambasady wszystkich w zasadzie państw z Kijowa. Tutaj warto odnotować, że ambasada Polski ciągle działa na terenie stolicy Ukrainy. To do Lwowa także zmierzają wewnętrzni uchodźcy z całego kraju i o tym, jak wygląda życie we Lwowie, będziemy rozmawiać z panią Kateryną Ilnycką, która jest Ukrainką i która także studiowała w Polsce. So we will be talking with uh, Missus Kateryna Ilnytska from uh, Ukraine. Uh, do you hear me? Hello.
Hello, hello, I can hear you well.
So there is a fifth day of invasion, Russian invasion uh, on Ukraine.
Inwazji na Ukrainę.
Many people run away from Ukraine, run away from Ukraine to Poland. Officially, it is like three hundred thousand. Uh, but you didn't run away, you didn't uh, escape. You are still with your nation in Ukraine.
Oficjalnie to jest około trzystu tysięcy osób.
Why?
Of course, uh, I'm staying here as long as I'm able uh, to work remotely, as far as I'm working in the I T industry, uh, that allows me to work remotely and to provide uh, me with the money to stay with my family first.
Oczywiście widzę tutaj tak tyle oczywiście, ile mogę.
That's the first point. The second point is that this is my motherland. That uh, this is the, the place where I was born.
To jest nasza ojczyzna. To jest miejsce, gdzie urodziłam się.
Uh, it's crucial for me to stay strong um, at the point uh, where I'm able to be involved.
Bardzo ważne jest dla mnie, żeby
First of all, uh, our soldiers who are fighting for, um, uh, for our um, uh, dependency and freedom of our country.
w, w jakiś sposób być angażowanym w to, w co się dzieje. My walczymy tutaj o naszą niepodległość, o niepodległość naszego kraju, w Charkowie, w Kijowie.
They're staying strong in Kiev, in Kharkiv, in Sumy, everywhere. And from my side, I'm trying to be involved as a volunteer, trying to help people who are also running away, uh, mothers with newborn babies, uh, who are staying here in Lviv as well.
Z mojej strony staram się być zaangażowana jako wolontariusz i pomagać ludziom y, uciekającym, matkom z dziećmi.
I'm trying to be involved as a volunteer to help them and to participate as the citizen of Ukraine who is able to join, uh, somehow, uh, at this action as well.
Próbuję pomóc im.
This is a terrible story that is happening right now, though I want to uh, stay strong here in my country.
To jest straszna historia, która teraz rozgrywa się na naszych oczach.
So please uh, tell us, where are you exactly right now?
Gdzie pani jest teraz dokładnie?
I'm currently based in the small, uh, city called Mukachevo.
Ja teraz jestem w małym miasteczku.
It's like the western part of Ukraine as well, near The Hungarian borders, and a thousand of people from all over Ukraine, uh, as I mentioned, mothers with newborn children, uh, are running here and staying here with, uh, our citizens who are trying to accommodate them, uh, here as well.
Niedaleko granicy węgierskiej. Tysiące ludzi z całej Ukrainy, matek, starców, dzieci ucieka tutaj i przebywa tutaj w tej chwili. I ci ludzie próbują tu jakoś się za...
Uh, but you have been to, you have been in Lviv. Uh, I know it because I, I got this message before.
Yep, I just moved.
Yes?
I, I just moved, uh, the day before yesterday, uh, because of my parents are based here and I just want to stay with them at this moment.
Tak, przeniosłam się z, wczoraj z Lwowa, bo moi rodzice tutaj mieszkają i dlatego chciałam tutaj z nimi być.
Uh, though my current apartments is, uh, mm, uh, my colleagues from Kiev have moved to my current apartment, so I'm just trying to help as much as it's possible.
Moi znajomi z Kijowa.
So uh, please tell us how the life in Lviv looks uh, like right now. Do you have electricity? Do children uh, go to school? How, how the normal life functions?
Powiedz nam teraz, jak wygląda życie w Lwowie. Czy ludzie chodzą do, czy dzieci chodzą do szkoły, czy ludzie chodzą do pracy?
Uh, as far as I'm talking to you right now, of course, Lviv is provided with electricity.
O, oczywiście tutaj życie jest bez, bez prądu.
Z prądem.
Uh, there is electricity.
Przepraszam, prądem.
Ma mamy prąd.
Yeah, of course. <laughs> We are now talking, uh, through internet, so there is electricity for sure.
Tak, rozmawiamy z, przez internet, dlatego mamy prąd.
But um, how the normal life looks like?
Mamy prąd.
People, people work? Do children go to school? Do you have this information?
Uh, so chil-, children they don't want to go to, don't want to school, as well as the students don't want to don't go to school for the next two weeks.
Dzieci nie, nie chodzą do szkoły i studenci też nie uczęszczają na zajęcia.
They have um, holidays on premises. Uh, so, uh, most of the people, of course, uh, who are working in the shops, they are working, still working.
Większość ludzi, którzy pracują w sklepach, pracują.
Uh, public transport is working as well. Uh, me as a um, person who is able to work remotely, I'm working as well, though a lot of people um, remained without any work, so they are help, helping as volunteers.
Transport publiczny pracuje. Wszyscy ci, którzy mogą pracować zdalnie, pracują. A, ale ci, którzy nie pracują, pomagają jak, jako wolontariusze.
Is there a pro is there a problem with lack of products in the shops? We heard about it from, uh, from news.
Słyszeliśmy o tym, że brakuje produktów w, w sklepach
Is there a problem with lack of uh, fuel on the fuel station? We heard also about some uh, lack of money in the A T Ms.
i paliwa na stacjach benzynowych
Could you say something about that?
As Uh, so for now, uh, we don't have the crucial, um, problems with the uh, food, because a lot of, um, humanitarian goes from abroad.
i pieniędzy w, w bankomatach. W tej chwili nie mamy szczególnych problemów, ponieważ z zagranicy dochodzi do nas transporty humanitarne.
That's the first point. And, uh, Polish, uh, friends, I mean Polish, Polish, Poland as a country who is a friend for us, uh, supplying with the products as well.
Po Polska to państwo, które pomaga nam bardzo.
Uh, regarding the fuel, um, for now, uh, for one car, it is allowed to have twenty liters of fuel per, per one car.
Na razie jeden samochód może zatank-, zatankować dziesięć litrów paliwa.
Uh, and the other resources have remained for the ambu-, ambulances and, uh, the army just as an emergent case.
I would like uh, also ask about the shelters, because uh, in Kiev many people are in shelters right now, but uh, do people in uh, Lwów have prepared shelters, or maybe some of them are in the basements?
Chciałbym też zapytać o schrony. Czy ludzie są w tej chwili w schronach? W Lwowa, w Lwowie, w specjalnych schronach czy w piwnicach?
Uh, yeah, we do have shelters. Of course, they have, haven't been using since the World War Second.
Mamy oczywiście schrony, które nie były używane od drugiej wojny światowej.
Uh, but for example, in my alma mater, in my university, it was rebuilt as a wardrobe.
Na moim uniwersytecie
So the now uh, it is used at the shelters at any point. Of course, I just met the day before yesterday, my morning in the shelter.
są używane takie schrony.
Okay, so thank you very much for this relation. Uh, Missus Kateryna Ilnytska from Ukraine was our guest. Thank you very much. Take care and Slava Ukrainie.
Thank you as well. Героям слава.
To była rozmowa z panią Kateryną Ilnycką z Ukrainy, która studiowała w Polsce, która przebywa na Ukrainie po to, żeby pomagać. Mogłaby uciec, ale chce być z własnym narodem, zajmuje się pomocą humanitarną. Tutaj stawiamy kropkę. Zapraszam na kolejną rozmowę, w trakcie której będziemy rozmawiać o tym wątku y, stricte militarnym konfliktu na Ukrainie. Będziemy rozmawiać z panem Andrzejem Kińskim, redaktorem naczelnym magazynu Wojsko i Technika.